Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Profi, ze mną jest dzisiaj tutaj.
Bawi się ma wszystkim.
I jest, jest ze mną Hejwok, a ten tam lata.
Siema, siema.
Cześć. No i ile ja czekałem, tak? piętnaście minut?
Minut. dziesięć minut.
A, pie, pie, dziesięć minut, a, no to dziesięć.
dziesięć minut, bo rundę ma sześć minut, zostało jeszcze pięćdziesiąt minut na to.
No to dziesięć minut czekałem, aż mi się załaduje ta gra.
Prosto.
E, B nam ktoś zabiera.
A, też jadą.
Ale wiesz, B mamy bliżej.
Wow. Eee, dobra.
Ale no, wiedziałem przecież.
Matko boska, ile można?
Myrkam do was.
Fuck. Oj, do mnie.
Gdzie jest ten koleś, co nam brawo zabiera?
Profi, sprawdź górę.
<laughs> Wal! <laughs> On spierdolił.
Nie, nie ruszyło się nic.
Wow, spadłem. Wow, ale...
Ja jestem jak ruski ninja.
O!
Ja jebę trochę awanturę.
Nie wiem, skąd dostałem.
Wow! A C, A T W R w budynku.
W budynku jest, no.
Gramy na stuprocentowej premii.
No już padnij dziad jeden.
Zabiłeś?
Tak. A co my tu mamy?
A, dupią we mnie! <laughs> Ja spierdalam.
Stary, dostałem. Rozkwin to. Mam tego, usasa, usasa z fragami.
Ej, koleś jest na tej, na kuli.
Wiem, widziałem, zabił mnie tam.
Kula daje fula. Ej, a kula wyszedł już z pierdla?
A ja wiem. Nie gadałem z nim, także... Jak wyszedł, to mamy, to mam przerąbane. To takie pytanie za milion punktów.
Where is my nigga? My nigga, come to me.
What the fuck, jak, jakie ja mam w tej chwili lagi, człowieku.
Mnie tam ładnie chodzi.
Strzelam do Little Birda, to było dziwne, ale...
Tyle się ładowałem, że powinno ci ładnie chodzić.
No,
Ło! Skoczył mi pod celownik.
co za luz?
Co za łomy. Dobra, chodźcie na to A.
Skoczył mi pod... Ale to nie ja, skoczył mi pod celownik.
Tajpa.
Snajpa. Ja tam lecę na...
Ja jestem jak ninja. Ała.
Uuu, <laughs> I cię rozpłaszczył.
To, to, to taki...
Wow.
Wow!
Teraz, teraz jakiś snajper ten nawala.
O Jezu! Ale żem dostał.
Skąd?
Jak po, nie wiem, pilot. Gdzieś przed A, w koło A, w budynku.
Będzie kosa. No nie, no jakiś ciul mnie ściągnął.
Będzie kosa.
<laughs> Czaj. Animację miałem do końca, czaisz? What the fuck ma być?
Ale nie, ale nie zaliczyło.
No nie, ale animację dokończyło, no nie?
No właśnie mówię.
Dajcie!
Po
Chodźcie na,
Ja tylko...
śmierci.
chodźcie na D, chodźcie na D.
E, dobra, to ja mam w miarę blisko.
Gdzie jest D? Tam jest D. Ale po co jak D jest nasze? A, przejmują.
Ja będę nurkował.
Spoko, strzelam w wodę.
Ej, wynurkuje, wynurkujecie w tej chwili? Zanurkuj.
Ja już nie mogę.
A, ale nurkowałeś czy nie? Bo u mnie byłeś cały czas nad wodą.
Tak. Nie, ja nurkowałem.
U mnie cały czas w głowę miałeś nad wodą.
Bo to jest taki inny nurek.
Nurkowanie w tym B F-ie.
To jest...
W, w oknie, w oknie.
To jest szambonurek.
Kurde. Ale mnie akurat zdjął.
<laughs> Kurde, <laughs> nie mogę z kolesia. Widzi trzech kolesi, zaczął strzelać i dostał... Dzień dobry.
Kurde. A mnie koleś strzelił w twarz.
Ja już sam nie wiem, którego, którym karabinkiem sobie podam.
Gdzie idziemy?
Ja na dach aktualnie.
Yy...
Bo patrzę, czy tu kogo... A. Stary.
Respie.
Myszka mi się zablokowała. Ale to wiecie co? Tu jest chyba łódka. Aha. Jakiś idiota w to strzelił.
A.
Jej, kto pierwszy, kto pierwszy? Goń mnie, goń. A czekaj, bo mnie zastrzelisz. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Nara.
<laughs>
Jedź! <laughs> Płyń! A ja! <laughs>
<laughs> Fuck!
Czekaj. Zróbmy to taktycznie. Znaczy, w sumie to... Ja chcę przeżyć. Tyle chcę.
Myślałem, że pojadę.
To yy, poleć.
<laughs> Ła!
Dobry strzał.
Jumpuj, szmato!
W krzaki, w krzaki!
W krzaki, jest, spierdzielaj geju. <laughs>
Chciałeś.
No, profi, profi bardzo by chciał, to co widzę.
No i co za cipa do mnie strzela?
No nie ja.
Wiem, bo ze snajpy to było.
Tak?
Profi Pysiu, gdzie jesteś?
Tutaj.
Witaj.
Panienka z okienka.
Ja, ja do was... Ja do was dopiero płynę.
Profi! <laughs>
Fuck!
Co za łom. No i balkon mi zepsułeś, no.
<laughs>
<laughs> O kurde. <laughs> Wysadził się.
Sam się...
Fuck.
Ej, nie mogę cię zrespić, bo zniknąłeś gdzieś, czaisz?
Bo ja jestem jak Jezus, ja przenikam.
<laughs> No, a ten tylko że nie, nieźle przeniknął.
Rozwalił pół budynku.
Ale to... To
Ej, waliłem na ślepo do gościa, którego nie było i zabiłem kogoś.
Cheater. Hej Wok, spierdzielaj z tym. A to armor, a to Paweł, dobra.
To nie ja.
Czym? Jeszcze nic nie zrobiłem. Dobra, idziemy na...
C.
Dobra.
I czink.
Wow! Który to?
Lol. Koleś się kampi przy zejściu. Nie ma to jak włączyć sobie stuprocentową premię i jeszcze stuprocentowa premia od Battleloga.
Zawsze na propsie.
dwieście procent normy.
Myślałem, że to przenika przez ścianę.
A później wbijasz trzy levele w jednej rundzie.
cztery.
Teraz jeszcze nie wbiłem na raz.
Wiem, tu jest łódka.
Genius.
Kto prowadzi?
Ona też taka, tak niemrawo wygląda.
Czekajcie, naprawię może. Ja może naprawić?
Ja z niego pelotkę zrobię.
Siadasz?
<laughs>
<laughs> Jaką malufę? Siadaj, ej.
Dobra, starczy.
Ej, bo strzelają!
No płyń!
Wal, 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 wal.
Nie żyję.
Przele... Przejechał mnie, czaisz?
Wyjechał! Jezus, skasował wszystko.
<laughs> Ej, on przejechał nas!
No.
Ej, nie, nie, trzeba się odpłacić.
Ale są wszystkich załatwił.
Dawać, dawać na wszyscy. O nie, nie, nie zdążyłem na respa.
Już się nie zdąży.
Już się nie zdąży.
Lepszy nam, teraz.
Dawać. Dawaj, to będzie odwet.
<laughs> Nie, lecę mu wpierdolić.
To będzie odwet. <laughs> Co pierdolić.
Ej.
Dosłownie. Here I comes, nigga.
Miejsce, idziemy wam wpierdolić.
Ej, nie, dobra, bo my tak gadu gadu.
Get the fuck!
Ja lecę na C, bo tam nikogo nie ma.
Płyń, płyń.
Płynąć do, ten, płynąć tam? Może lepiej, żeby ten, żeby dało się jeszcze później wpisać. Ty! Łódka nietknięta.
Co?
Łódka nietknięta.
Jezu, kto ci, kto ci uczył strzelać?
To jest... Nie?
No.
To nie, nie, to nie ten, to ten karabin. Przejem się zaraz do niego. Teraz go pewnie zjem.
Gdzie ty jesteś?
No idę, po, idę do łódki z powrotem.
Ło, nyga, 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 nyga.
I płyń, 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 płyń.
Wiecie, wsparcie by mi się przydało, jak zginiecie.
Chodź.
<laughs> To jest.
Płyniemy do ciebie.
Za późno. I koleś jest w budynku ze snajpą.
Ale gdzie, na, na którym punkcie?
Na C.
Gdzie jest C?
Fuck, minąłeś się właśnie.
Na fuk? Jak, jak ty mnie zabiłeś?
Masz ammo, apteka.
Co?
Ty.
<laughs> Ja nie mam pojęcia, że nie wystrzeliłem karabinu. Tak zajebiste, nie strzelać, strzelać aby, aby zabić.
No fuck, się zablokowałem.
Ale żem dostał, o Jezu Chryste, prosto w ryja.
Co za gunwo.
Kole o awans.
Fuck, to ty. Nad tobą, nad tobą, profi.
Ej, ja dzisiaj wbiłem przynajmniej level.
Respię cię.
Eee, ja?
Nie. A dobra, nieważne.
Jak go wywaliło?
Ja dzisiaj już wbiłem pięć level. Ałaj.
Ja dopiero jeden, ale zaraz coś.
Patrz, bum. <laughs>
I czyki, czyki, ting.
R P G V dwa, siedem V dwa.
Patrz, jestem na samej górze. <laughs>
A!
Fajnie masz.
Koleś jest koło tego.
No nie, no kurwa! Drugi raz mnie ten sam koleś. No ja się powieszę.
Wiem, gdzie on jest.
Ja się powieszę na drutach od myszki.
Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest?
Yy, moja lewa trochę. Tam, no.
Gdzie, a gdzie ty jesteś, tak z ciekawości?
Popatrz.
A, tu cię widzę cię.
Ja się powieszę na kabel, zobaczycie.
Od neta najlepiej bezprzewodowego.
Obierz, obierz się na kable od Wi-Fi.
No jak uciekać, cygan? Widziałeś go? W lewo pobiegł, pod, pod mostem.
Znajdę cię, Nygusie.
Biegnę mu na ten.
Lol, gdzie on jest?
Nie ma go.
<laughs> Lol, gdzie on jest? Ej, teleportował się, kurde.
No, <laughs> Houdini. Cholerny magik.
Znajdę cię, jebany kutasiarzu, i zabiję.
<laughs> Nie ma kolesia, czaisz to?
Nie ma no go, serio, serio go nie ma. Tu nie wybiega, widziałem.
Ej, co to? <laughs> Co to ma być?
Chciałbym.
Może zrobił disconnecta ze strachu. <laughs>
<laughs>
Rzuciało.
Mam coś jeszcze. <laughs>
Wow!
A jest ten koleś, patrz! O, zabiłem go! <laughs> What the...
Gdzie, kurwa, daj?
No, odwróciłem się i tam chodził, nie? Ja nie wiem, jak on to zrobił.
To za cipas.
Mówię jak Houdini.
Dobra, idziemy na D.
Lecimy znowu.
Spadłem. Który znowu się C cztery bawi?
Który ma C cztery?
Hejwok.
Ale dlaczego wszystkie przypuszczenia schodzą na mnie? Ja się grzeczna bawię C cztery.
No bo...
Ja nikogo nie wysadzam.
Jesteś jedyną osobą, która ma C cztery.
Wcale nie.
Fuck. Uwaga, łódź, uwaga, łódź.
Ale wam dupsko uratowałem. Ej.
No.
Czuję się tu źle. Gdzie wy jesteście?
Ja zaraz się zrespię, bo muszę ten karabinek sobie zmienić.
Na D.
Karabinek sobie.
No dobra, ale kurczę, no przecież przed chwilą ktoś tu był jeszcze. Przebiega mi ktoś tutaj, nie?
Jestem.
Co tu robi ta małpa? Ej, papuga.
Łódź załatwiliście?
Skacze. Nie wiem.
Była łódź tutaj. Fuck, nie mogę teraz wyjść. Jakby to utknąłem. Rozumiem, łódki gdzieś... Nie, łódki już nie ma. Tyle dobrze.
Łódka popłynęła już.
A, dobrze wiedzieć.
Ej, próbujemy kamikadze? Ja na, nawalę na ten, na skuter C cztery. <clears throat> Niech ktoś ze mną popłynie.
Dobra. Ja i tak mam staty, że nie...
Dobra, ja, mo ja mogę, bo ja nagrywam. To może być fajne.
Dawaj.
Dobra, to idź. Poleć.
Tylko by się... Ej, to niech ktoś weźmie i ten, i wsiądzie, i mapę otworzy i patrzy, gdzie możemy ten płynąć.
Ja bym... To... Ja bym... Ja bym lepiej uważać przed, przed wami, przed wami.
No kto... Ej, z lewej strzela we mnie!
Wiesz?
Tak, tak, tak. No ej,
Chciałem go.
Dobra, nie ma go.
no, dobra, zabiliście. Kłaść C cztery.
Potrzebuję apteczkę może.
Cztery, cztery, cztery punkty więcej byłaby asysta, asysta
Dobra, czekaj.
Dobra, jedź, jedź, jedziemy, jedziemy.
zaliczona.
No, położyłeś?
Czekaj, no, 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 ej, jedź tak w prawo odbij, w prawo odbij. Od, od za tą wyspą, widzisz, tam będzie z przodu łódka.
Tu?
A nie, ona jest na respie, czekaj, zawróć.
To jest respawn.
Eee, zbić tam, kurde, pajac jeden.
To jest... Ja to to wezmę.
Tam był koleś.
<laughs> Wiem, zastrzeliłeś czy nie?
Nie.
No.
Ammo mi zabrakło. I strzelają do nas. Weź skręć.
Ale odkrycie.
Stary, stary skręć, bo dostanę. Ej, nigdzie nie ma łódki, W T F.
I już popłynęli na... What the fuck. A, popłynęli.
Dobra, to przejmiemy już to, jak tu już tutaj jesteśmy.
A dawaj, jedziemy na hama.
Nobody see me.
Zaraz, zaraz się na ciebie wszyscy rzucą.
O, ktoś tu jest.
A, fuck. Stopka.
Czekaj, wysiądę.
<laughs> Nie zdałem jestem.
Jeden padł. A, granat. Jeszcze jeden biegnie.
Jest, jestem tutaj jak coś. Fuck, łódka kolejna.
No to akurat jak zsiedliśmy.
Flag.
<laughs> Ej, czekaj, jest to C cztery nadal. Gdzie ta łódka jest?
Nie wiem właśnie.
Już, już odpłynęła.
Jedź, dawaj, gonimy, gonimy, w lewo.
Czekaj, ja ci powiem, kiedy wysadzaj. Gdzie w lewo?
Na D macie dwie, macie dwie łódki.
Dzięki, dostałem snajper. Ty też.
Ja też. <laughs> Jednym hitem. <laughs>
Tam siedzi pod, nad, przed tym, a kurczę. Ty czekaj, dawaj, zrespimy się na tym, na respie, na łódce, na skuter wodny.
Czekaj, respię.
Dobra, dawaj, le, lecimy prosto na razie. Nie, na E, na E, na E, na, na E jest.
Wiem, na E jest, na E jest. U, to będzie YOLO.
W mózgach się pierdolą. <laughs> Jakiś typ do nas płynie na respa, nie? <laughs> Czaisz, tak normalnie postacią. Co za typ. Ej, tam są dwie łódki. No, nie, odbij w lewo lekko, może wiesz?
Fuck, kolejna łódka na D płynie.
Zanurkujemy.
Jak zanurkujemy. Ciekawe jak geniuszu.
<laughs> Szybko.
Fuck.
Szybko. Tylko kurczę, traf w tą łódkę. Albo pomiędzy nie. Nie z tej strony, geniuszu. Użysz dupę, użysz dupę.
YOLO! YOLO! <laughs> Wysadzamy! Nie trafił, a trafił! <laughs> Ale w nas tylko. <laughs>
No bo tak gdzieś skręcił.
Bo mnie fala zniosła. <laughs> Wziął las, wysadził zamiast...
Sam. <laughs> Czekaj, ja, ja to opracuję, ja to, ja to w końcu zrobię.
Co za kon... Czekaj, ja wezmę C cztery, czekaj, mam C cztery.
Ja to zrobię.
Czekaj.
Ty płyniesz czy ja?
Ty płyń, ja wsiadam jako drugi.
Ja, ja będę płynął. Czekaj, bo nie mogę <laughs> wsiąść.
Ja też nie.
O, dobra, jestem.
Czekaj, nie mogę wsiąść.
Z, z tyłu musisz podpłynąć.
O dobra, mam, płyń. <laughs> E, popłynęły na D. Przy D jest. Opływa D, z le... płynie na B. Gościu łódką.
No, tędy płyń. Lewa nasza, w lewo płyń. W lewo, w lewo. Widzisz go? Po lewej, no stary, minąłeś go!
Nie?
<laughs> Strzela do nas!
Źle z nami? Bardzo źle? Ja żyję, ja żyję, ja żyję jeszcze.
<laughs> Zginąłem. <coughs> Powiego wywaliło z gry i z T S A.
Nawet drugie podejście.
Trzecie. <laughs> A ty żyjesz? A, tu czekaj.
Ja pilnuję naszego tylnego skutera.
Czekaj, respię na tobie, chwila.
Znaczy teraz mamy generalnie problem, bo ten, no... Y... Jak go zepchać na dół?
Nożem. <laughs> Tylko mnie nie traf.
<laughs> W cztery walnąć.
<laughs> Czekaj.
O, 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 też, o, ale.
<laughs> Weszło, dobra, czekaj, wsiadam. Jest. <laughs> Jest głupie. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Yy, w lewo, twoje lewo, twoje lewo.
Przygotuj C cztery, przygotuj C cztery, przygotuj C cztery.
YOLO!
Wal, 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 walaj, walaj!
Bum! Dwóch! I awans! <laughs> sześćset punktów! <laughs>
Mistrzostwo!
Jak pieprz. <laughs> Cię musiał koleś zdziwić.
Ja też nie ma tego, że jest trafienie skuterem. Ale tryby jaja były. Ty, na E jest. Ja się respię na E. Ja będę tajny ninja.
Czekaj. Otwieram pakiet bojowy sobie. O, dostałem sto procent tej premii.
Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all.